Dzień dobry Państwu, Paweł Puzio, Dzień Wschodzi, Dziennik Wschodni. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Małgorzata Korba, rzecznik regionalny Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani rzecznik, no oczywiście temat jest jeden, czternastki.
Najgorętszy w tym momencie.
W tym momencie najgorętszy. Kiedy pieniądze znajdą się na kontach rencistów, emerytów i osób uprawnionych do tego świadczenia?
Pierwsze osoby uprawnione już mają czternastki od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych na swoim koncie, czy nawet w portfelu, dlatego że pierwszym terminem płatności czternastek był pierwszego września, czyli właśnie do dziś mieliśmy obowiązek dostarczyć świadczenia dla części naszych emerytów i rencistów. Środki na pocztę przekazaliśmy już dwudziestego siódmego sierpnia, dwudziestego dziewiątego sierpnia przekazaliśmy środki do banków. Także w województwie lubelskim już prawie dwadzieścia sześć tysięcy osób ma to dodatkowe świadczenie pieniężne u siebie. To jest łączna kwota wypłat, która sięgnęła dziewięć i pół miliona złotych. A mamy poniedziałek, terminów płatności wrześniowych jest kilka, między innymi takim terminem jest szósty dzień miesiąca, więc właśnie szykujemy też wypłaty dla kolejnej grupy mieszkańców województwa lubelskiego. Tym razem czternastki dotrą do szóstego września do sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy osób i to będzie kwota już dwadzieścia pięć i pół miliona złotych łącznie wypłaconych czternastek na ten termin szósty. Jutro środki dla osób z terminem płatności na szósty dzień miesiąca wychodzą na pocztę, natomiast w czwartek przekażemy je do banków. Także w tym tygodniu kolejne dziesiątki tysięcy osób z województwa lubelskiego to dodatkowe świadczenie dostaną. Ja przypomnę, że czternastki wypłacamy razem z emeryturami i rentami przysługującymi za wrzesień. Właśnie dlatego rozpoczęliśmy już wypłaty i kolejne terminy płatności to jest dziesiąty dzień miesiąca, piętnasty, dwudziesty, dwudziesty piąty dzień miesiąca. Do dwudziestego piątego września wszyscy emeryci i renciści otrzymają uprawnieni swoje czternastki. Natomiast do pierwszego października maksymalnie wypłacimy czternastki dla osób, które pobierają zasiłki i świadczenia przedemerytalne. To jest ta ostatnia, najmniejsza grupa, która otrzymuje płatności za wrzesień właśnie do pierwszego października.
Przypomnijmy może zasady wypłacania tego świadczenia czternastej emerytury renty.
Czternastka to jest dodatkowe świadczenie pieniężne, które nie przysługuje wszystkim emerytom i rencistom, tylko takiej grupie, która jest określona przez wysokość pobieranego świadczenia. Czyli Pełną czternastkę otrzymają osoby, których podstawowe świadczenie, takie jak emerytura czy renta, nie przekracza miesięcznie dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Będziemy badali wysokość tego świadczenia na trzydziestego pierwszego sierpnia tego roku. Jeżeli ktoś nie przekracza tej kwoty, to dostaje pełną czternastkę. Pełna czternastka wynosi tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy brutto. Mało równa kwota, ale ona wynika z tego, że czternastka, pełna czternastka to jest tyle, co emerytura minimalna, więc dokładnie taka kwota przysługuje brutto.
Mhm.
Jeżeli ktoś pobiera podstawowe świadczenie, swoje emeryturę, rentę na przykład w kwocie, która przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych brutto, to czternastka może mu przysługiwać, ale ona będzie zmniejszona zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę. Czyli jak sobie to wszystko policzymy, to okaże się, że czternastkę otrzymają osoby, których podstawowe świadczenie nie przekracza cztery tysiące siedemset dwadzieścia osiem złotych i dziewięćdziesiąt jeden groszy brutto. Powyżej tej kwoty czternastka już nie przysługuje. Do tej kwoty można czternastkę i ta czternastka będzie przysługiwała, z tym, że ona będzie pomniejszana zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę.
A jeżeli są takie przypadki w związku z ostatnim świadczeniem z rentą wdowią, że ktoś pobiera dwa świadczenia, co się wówczas dzieje? Czy jest liczone do tej czternastki jedno, czy suma?
Mhm. I to jest bardzo dobre pytanie i ono nie dotyczy wyłącznie tych osób, które pobierają renty wdowie, tylko to dotyczy wszystkich tych sytuacji, kiedy emeryt, rencista ma prawo do dwóch lub więcej świadczeń. Bo może mieć na przykład w samym Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych emeryturę i pobierać dodatkowo pół renty wypadkowej. Może na przykład mieć przyznane dwie emerytury z różnych źródeł, na przykład jedną z zusu, drugą z kasy rolniczego ubezpieczenia społecznego. W takiej sytuacji, kiedy ma dwa świadczenia, renta wdowia też jest takim przykładem, bo to są po prostu dwa świadczenia płacone e, e, tak jakby łącznie, łączenie świadczeń. Więc jeśli ktoś ma dwa świadczenia, to w tej sytuacji musimy sprawdzić sumę tych świadczeń po to, żeby zweryfikować, czy ta osoba będzie miała prawo do czternastki, po pierwsze, a po drugie, w jakiej wysokości tę czternastkę przyznać. Więc rzeczywiście, jeśli mamy dwa świadczenia, to musimy te świadczenia zsumować i dopiero wtedy określamy wysokość i uprawnienie do czternastki. Jest jeszcze jedna szczególna sytuacja, o której warto wiedzieć, to dotyczy osób pobierających renty rodzinne. Mianowicie renta rodzinna to jest takie świadczenie, które przysługuje po osobie zmarłej członkom rodziny, na przykład wdowie, wdowcowi, dzieciom zmarłego. I rentę rodzinną, jedną rentę rodzinną po zmarłym może pobierać jednocześnie na przykład kilka osób.
Powiedzmy, że wdowa i jej dziecko. Więc jeżeli ta renta rodzinna jest dzielona na dwie czy trzy osoby albo więcej, to do tej renty rodzinnej przysługuje jedna czternastka i ona również jest dzielona na tyle osób i w takiej proporcji, w jakiej jest podzielona sama renta rodzinna. Czyli jeżeli pobiera rentę rodzinną wdowa i jej dziecko, to w takiej sytuacji rentę rodzinną dzielimy na dwa i czternastka również będzie podzielona pomiędzy nich po połowie.
Chyba wyjaśniliśmy Państwu wszystkie zagadnienia związane z czternastką.
Ale jeszcze jedna ważna sprawa.
A jaka?
Ważna sprawa jest taka, że nie trzeba składać żadnych wniosków.
A no tak, rzeczywiście.
To jest bardzo istotne, ponieważ może się zdarzyć tak, że ktoś zapuka do Państwa i powie, ja bym, jestem z zusu i chciałbym pomóc w złożeniu wniosku o czternastkę.
Czyli uwaga na oszustów.
Tak, trzeba uważać, bo zwykle przy takich większych akcjach wypłatowych pojawiają się osoby, które próbują na tym skorzystać.
Mhm.
Do czternastek nie składamy żadnych wniosków. Jeżeli ktoś ma uprawnienie do czternastki, to Zakład Ubezpieczeń Społecznych czy inna instytucja, która płaci emerytury lub renty, wypłaci tę czternastkę z urzędu, czyli bez składania wniosków. Więc jeżeli ktoś powie nam, że chce pomóc w złożeniu wniosku o czternastkę, proszę nie otwierać drzwi, najlepiej po prostu zadzwonić na policję, bo to na pewno nie jest pracownik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych ani żadnej innej instytucji.
Ani nie odbierać telefonów od oszustów, którzy są bardzo pomocni przy składaniu różnego rodzaju dokumentów.
A jeśli, jeśli odbierzemy, to nie wierzyć na słowo, zawsze sprawdzać, zadzwonić do osoby bliskiej, zadzwonić do instytucji, pod, za którą się podaje ta dzwoniąca osoba. Bardzo zachęcam do tego, żeby być ostrożnym, bo teraz naprawdę można sfałszować numer telefonu, można sfałszować adres strony internetowej, można wygenerować wideo, na którym będziemy widzieli kogoś, kto w rzeczywistości tego wideo w ogóle nie nagrał, także dużą ostrożność zalecam. W przypadku takich akcji wypłatowych często pojawiają się próby oszustw, więc tu przypominam, żadnych wniosków składać nie trzeba. Wypłacimy świadczenie z automatu.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę. Paweł Puzio, Dzień Wschodzi, Dziennik Wschodni.
Dziękuję bardzo.